Halo, halo, cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam aplikację o nazwie Current. Jest to aplikacja, w której możemy zarabiać za słuchanie muzyki. Aktualnie to, co widzicie teraz na ekranie, to, to właśnie jest ta aplikacja. Więc jakaś reklama się nam odpaliła. No i jak tu widzicie, możemy sobie słuchać muzyki, za, które, za którą dostajemy punkty. Już tu zaraz Wam pokażę, jak aktualnie mam tych punktów trzy tysiące sześćset. Powiem tak, troszkę jej używałem, nie jest jakoś, nie, nie, nie jakoś bardzo dużo, więc e, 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 też, też tutaj e, tych punktów jakby nie mam, nie wiadomo jak dużo. E, ale teraz właśnie możecie zobaczyć, że e, można tutaj sobie wypłacić bezpośrednio na PayPala tutaj, w tej aplikacji. Kwoty tutaj się zaczynają od dolara za siedem tysięcy punktów, czy prawie osiem, mi tutaj trochę brakuje. trzy dolary jest, jest za dziewięć i pół, więc jak widzicie, ogólnie w tej aplikacji warto sobie trochę podtrzymać te punkty, żeby potem wypłacić troszkę większą kwotę. Ojeju. W każdym razie aplikacja ta wypłaca, a przynajmniej jeszcze na dzień dzisiejszy wypłaca. I, i co? Co by tu jeszcze pok- no, pokażę mniej więcej wam tutaj wszystko, to, co tutaj mniej więcej jest. Od razu powiem, trochę da dawno nie nagrywałem, więc ojej, język, język mi się dość mocno plącze. I, i, i słuchajcie, tak, no. A, właśnie, możecie sobie tutaj włączyć. Tak naprawdę chyba tutaj macie, jaką piosenkę chcecie, znaczy jaką muzykę sobie chcecie. Są też, są znane, są mniej, mniej znane, są chyba, nie, nie wiem, wszystkie chyba są tutaj muzyk, rodzaje muzyki, jakie byście chcieli, tak mi się wydaje. I co, no więc sobie możecie puścić i co jakiś czas będziecie dostawać. Mm, o, to chyba nawet jest napisane ile, tak? Trochę się ten też tu gubię w tej aplikacji, bo jeszcze jakiś czas temu ona miała trochę inny mm, interfejs i wszystko i troszeczkę tu jakiś ostatnio pozmieniali. Mm, dlatego tutaj tak trochę może nie ogarniam trochę, co tutaj się dzieje. Tu, tutaj mamy check-in. Dobra, tu może nie. Ojeny. Ojeny, wszystko mi się plącze tutaj. A no, więc puszczam jakąś muzykę.
Tak, mogę normalnie puścić. Ok, i to powiedzmy będzie mi się gdzieś tam naliczać, tak? Możemy też zaprosić znajomych. A, invite, no. Jeśli zaprosimy znajomych, też możemy tutaj zarobić tam jakieś a, za to, że nasi znajomi też słuchają tej muzyki. O, tu widzę jakieś V I P są, jakieś inne, czy ja, no ja już mówię, tego, tego to już nie kojarzę za bardzo, ale po, możecie sobie te punkty wymienić na właśnie PayPal albo e, jakieś inne też gadżety. E, I tak to mniej więcej wygląda, sobie słuchacie muzyki i sobie zarabiacie po prostu. Nie są to jakieś powalające kwoty, ale e, w sumie jeśli nie macie nic do roboty, a lubicie sobie muzykę posłuchać, to, to czemu by na tym parę dolarów miesięcznie nie, nie, nie zarobić. Taka aplikacja, słuchajcie. No, no i to było tyle. Siema.